Cześć, witamy w FIXERO TV i dzisiaj pokażemy Wam, jak wykonać taki industrialny stolik z blatu w kolorze dębu i z profili stalowych.
Jako materiały do naszego stolika wykorzystamy blat z marketu, profile stalowe o przekroju 4 na 4 cm, do narzędzi spawarka, szlifierka kątowa, kątowniki, oczywiście miary.
Nasz stolik będzie miał wymiary 80 na 80 cm i wysokość 75. Dlatego w tej chwili odmierzymy długości profili i utniemy wszystkie poszczególne elementy, żeby później je pospawać.
Nasze elementy stalowe, profile, które będą stanowiły nogi i wsparcie stołu, są już gotowe, są przycięte na odpowiedni wymiar. Możemy przystąpić do ich spawania.
Nasze nogi są już wyspawane, spawy są oszlifowane i jedyne, co zostało zrobić, to przyspawać poprzeczki i wtedy cała konstrukcja stołu będzie już gotowa. Kiedy wyspawamy to, zrobimy otwory montażowe do blatu. Otwory montażowe zrobimy w dwóch rozmiarach. Ze strony wewnętrznej zrobimy większy otwór, tak żeby przeszedł przez niego łepek wkręta, a od strony blatu będzie otwór taki, aby po prostu przeszedł trzpień wkręta, dzięki czemu nie będziemy mieli wystających łebków.
Nasza podstawa, baza stołu jest już gotowa, oczyszczona, wyszlifowana, przygotowana do malowania i do montowania blatu. Postanowiliśmy jednak zmodyfikować nieco naszą pracę, mianowicie ramę oddamy do proszkowania. W tej chwili tylko nawiercimy otwory i przygotujemy do montażu blatu.
I można by było powiedzieć, że nasz stolik jest już gotowy, aczkolwiek poczekamy na efekt z pomalowanymi nogami, chociaż te przeszlifowania też nadają mu uroku.
Zapraszamy, oglądajcie inne filmy na kanale FIXERO TV. Subskrybujcie nasz kanał. Jeżeli chcielibyście nabyć narzędzia, których używaliśmy do zrobienia tego stołu, zapraszamy do sklepu internetowego fixero.com.